Matematyka może się bardzo przydać w piłce nożnej.
Bo przecież na koszulkach są liczby i powinniśmy je znać.
Nawet sędzia musi policzyć, ilu jest zawodników na boisku. A jeśli musimy obliczyć, ile kosztują najlepsi piłkarze, musimy to podsumować.
Serie A. Lautaro Martinez, Inter Mediolan, 110 milionów. Chwicza Kvaratskhelia, Napoli, 80 milionów euro. Nicolo Barella, Inter Mediolan, 80 milionów euro. Rafael Leao, AC Milan, 75 milionów euro. Alejandro Bastoni, Inter Mediolan, 70 milionów. Dusan Vlahović, Juventus, 65 milionów euro. Marcus Thuram, Inter Mediolan, 65 milionów euro. Theo Hernandez, AC Milan, 60 milionów euro. Bremer, Juventus Turyn, 60 milionów euro. I Christian Pulisic, AC Milan, 55 milionów euro.
Proszę.
Miliard i 260 milionów euro.
Wow.
Jeden. Przesuwam się o jeden. Teraz ty.
2, czyli się przesuwam o 2.
Dwa. To na przykład raz, dwa. Muszę się pozbyć piłki. Teraz ty.
5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A miałem się przesunąć o 5. Przesunąć się.
Aha, dobrze.
Dobra, teraz ja. 2. Raz i dwa.
Jest! Wynik 5-4, co daje nam w sumie wynik 9.
9.
Piłka nożna, spać nie można!